Witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj no Paradiso razy 3, czyli wkład 30 zł. Przeznaczyłem wczorajszą wygraną z krzyżówki właśnie na dzisiaj. No i takim oto stwierdziłem, że wezmę sobie Paradiso. Miały być 3 krzyżówki z innego punktu, ale stwierdziłem, a nie będę robił, wiecie, drugiego z rzędu odcinka z krzyżówkami, a wziąłem Paradiso. Mam po kolei znowu 9, 10, 11. No zobaczymy, czy na te 3 coś wpadnie. Oby tak, to będzie na kolejny odcinek. Jeśli tutaj wpadnie powiedzmy 30 zł znowu, to wezmę ekstra linię. Zobaczmy wkład 30. Zaczynamy numerek 9 na początku. Zobaczymy, czy Paradiso coś tutaj sypnie groszem. Szukamy tak kapelusza fali na początku. Kapelusz jest tutaj. Kapelusz i fala. No to fala musi być na ostatniej grze. Nie ma. To gdzie ta fala? Tutaj. Tutaj fala, a kapelusz na samym dole jeszcze w ostatniej grze. Dobra. Piłka i chmury. Chmura w sumie. Jest chmura tutaj. Piłka. Piłka. No te Paradiso jest takie mega, mega uparte. Raz mi się tylko udało fajną wygraną trafić w tej edycji. Piłka, chmura. A tak to raczej zwroty ewentualne. Flaming Krab. Gra druga ładnie wygląda. Flaming Crab. Flaming. Tu jest flaming. I na dole mamy w ostatniej grze dwa kraby jeszcze. Dobra. Następnie mewa i kotwica. Mewa i kotwica. Tu jest kotwica. Dobra, no to mewa musi być w ostatniej grze i jest tutaj. Dobra. I jeszcze tutaj kotwica jedna się znalazła. Dobra. Kolejno parasol i lody. Lody tutaj, no, kuszą nas 40 złotymi. Parasol, lody.
Dobra. No to tutaj musi być parasolka i jest. No i chyba tylko tyle. Szału nie ma. Tęcza, arbuz. Tęcza, arbuz. To jest arbuz. I więcej nic nie widzę. Shorty, okulary. Shorty, okulary. Shorty tutaj, no, tylko bluzki brakuje do 2000. Już dadzą. No, tym bardziej, że tutaj też bluzka nam da 2000. Shorty tutaj są, tutaj, jeszcze tutaj okulary. I jeszcze jedne shorty. Dobra. Kończymy już powoli tą dziewiątkę, motyl i kostka. A na razie w tej grze nic. No, żeby nie dali przypadkiem wygranej. Tu był arbuz, kostka, motyl. Dobra. Następnie rozgwiazda i pomarańcza. O, dwie rozgwiazdy w grze trzeciej. Tu jest pomarańcza. I tutaj rozgwiazda jest. Dobra. Napój 5000 i do widzenia. <laughs> A dali latarnię i liść, no, czyli będzie chyba pusto. Nie kojarzę, żeby te symbole coś dawały. No dokładnie wychodzi na to, że jest Paradiso puste. Na ukos, no niestety nic nie widzę, żeby się utworzyło, więc pusto. Paradiso tutaj w formie. No mam nadzieję, że przynajmniej jedno wpadnie trafienie. Jeden przynajmniej zwrot. A oto numerek 10. Zobaczymy, co tutaj będzie. W dziesiątce. Tęcza pomarańcza. Tęcza pomarańcza. Tu jest tęcza. Tu pomarańcza. I w ostatniej grze po jednym z tych symboli tęcza i pomarańcza. Dobra. Następnie fala krab.
Kraba dali, falę też tutaj w grze pierwszej. Krab i fala. I co, już nic więcej nie ma? Chyba nie. Dobra. Kostium i parasol. Parasol i kostium. Parasol, kostium. No nic więcej nie ma chyba. Dobra. Okulary, lody. Okulary, lody teraz. Co tyle? No skromnie. Chmura, rozgwiazda. Chmura i rozgwiazda. Tutaj rozgwiazda. Dobra. Ośmiornica i płetwy. Ośmiornice dali tutaj. Płetwy tutaj. A w ostatniej grze żaden z tych symboli się chyba nie pojawia. Dobra. Latarnia mewa. Tu mamy mewę i latarnię. Tu latarnia mewa. No to tutaj liścia by mogli dać. Bo w poprzednim Paradiso nie dał nic ten symbol, a tutaj by była stówka. No. Dobra. Nuta i termometr. Termometr i nuta. Tu jest termometr. No to nuta musi być w ostatniej grze i jest nawet dwa razy. I jest też termometr. Dobra, jeden. Zbliżamy się już do końca. W tym Paradiso kotwica i słońce. Kotwica i słońce. Ale blisko kuszą. Kotwica. O, ile słońce jest w ostatniej grze. Aż 3 razy, ale tu też żadnej na razie linii nie daje. I co? Zbliżamy się do końca. Już to jest kompas, ostatni symbol i kostka. I co? Pusto. Kompas, słońce było.
Kostka, o, ale tutaj mało brakowało. Wychodzi na to, że jest niestety kolejne Paradiso puste. Kontrolne różne. Dobra. Pusto. I co? Ostatnie na dzisiaj, numerek 11, Paradiso. Łódź i chmura. Może jeszcze tutaj coś powpada. Chmura z łodzią. Dobra. Łódź i chmura. No, niech ma, a więcej. Wodolot, słońce. Wodolot i słońce. Co dopiero tutaj będzie coś? Słońce, wodolot. Słabo. Kolejne. Kostka, kotwica. Tu mamy kostkę i kotwicę w grze czwartej, a w piątej jest tylko kotwica jedna. Następnie ośmiornica i bluzka. Ośmiornica i bluzka. To bluzka musi być w grze ostatniej. Nawet dwa razy się pojawiła. I jeszcze jedna ośmiornica. Dobra, dalej. Palma, krab. Mamy palmę. To tutaj dajcie liść za 50 zł. Palma i krab. Jak dali palmę, to może liść by dali, no. Palma, krab. Ja bym się nie obraził. Palma i krab. I raczej to wszystko. Następnie mamy nutę i arbuza. Nuta jest. Arbuz. Nuta, arbuz. To jeszcze jest arbuz jeden. Dobra, i jeszcze nutka. Dobra, kolejno piłka oraz kapelusz. Nic, co by nam linię dawało na razie. Kapelusz i piłka, tak? I piłka. Tu mamy kapelusz, tutaj kapelusz, tu piłka, kapelusz, dobra.
Kolejne symbole, rozgwiazda i torba. Rozgwiazda i torba. No, przynajmniej latarnia, żeby była. I dycha. Rozgwiazda i torba i chyba wszystko. Następnie aparat i deska. Deska, aparat. Aparat i deska. Dobra. I co dwa ostatnie symbole, shorty i wiadro. I chyba będzie pusto. Shorty, wiadro, deska była. Shorty. No niestety. Nic nie dali, parasol nie było. A mogliby dać, byłaby stówka, ale wiadomo jak jest. Nasze lotto jest pusto. Ale myślę, że i tak jutro nowy wkład zrobię, bo nie mam co mnożyć. Niestety Paradiso w formie. Nowy wkład zrobię i kupię ekstra linię po prostu 3 i zobaczymy, czy coś się uda wydrapać. Czyli jutro relaks ekstra liniami. Dobra, ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.